Poranek Radia TOK FM.
No, wydaje mi się, że sytuacja jest bardzo poważna.
Poważna w jakim sensie? Że Bronisław Komorowski może nie wygrać, tak?
No poważna w takim sensie. To znaczy poważna dlatego, że Jarosław Kaczyński może wygrać.
Właśnie zaprosiłam pana między innymi dlatego, że pan był jednym z tych członków rządu, który bardzo wyraźnie mówił o tej potrzebie jednolitości władzy rządowej i prezydenckiej. I no powiedzmy w takim razie, do czego ona panu by była przede wszystkim potrzebna i to, czy to rzeczywiście jest takie ważne. Bo ludzie wolą zawsze, jak jest ta władza podzielona i ktoś komuś patrzy na ręce.
Wie pani, no patrzeć na ręce to patrzy na ręce opozycja, patrzą na ręce sądy. Patrzy na ręce także jak się jest, patrzą na ręce także jak się jest w Unii Europejskiej, patrzy Komisja Europejska i tak dalej. My mamy sytuację, w której przez 2,5 roku nie mogliśmy przeprowadzić ustaw, które pozwoliłyby na wzmocnienie gospodarki polskiej, na przygotowanie jej na te trudne, na ten drugi kryzys, ten kryzys finansów publicznych, który widać, że ma miejsce obecnie. Widać to w Grecji, widać to w Portugalii, w Hiszpanii. Udało nam się na tyle wzmocnić te finanse publiczne przez te 2,5 roku, wykorzystując te instrumenty, które są dostępne rządowi, bez przeprowadzenia kluczowych, bardzo koniecznych ustaw przez Sejm. Przez Sejm możemy przeprowadzić, ale także przez weto prezydenta.
Ale przez weto nie możecie, to.
I doszliśmy jakby do końca tych możliwości, do skraju tych możliwości. I niebawem rynki finansowe zaczną się patrzeć na Polskę i mówić, co robicie, żeby wzmocnić tą gospodarkę. Mamy w tej chwili ustawę, która ma wprowadzić regułę dyscyplinującą wydatki, żeby ograniczyć te wydatki w dobrych czasach, jakikolwiek byłby rząd.
Ale może prezydent Kaczyński by ją podpisał. Dlaczego pan sądzi, żeby nie podpisał?
No. Wiem tylko, że jego brat nie chciał się zobowiązać, żeby ją podpisał, że ją podpisze. Ja założenia tej ustawy przedstawiłem mu w marcu na posiedzeniu tej Rady Rozwoju Narodowego.
Założenia tak naprawdę prawie w ogóle się nie różnią od tej ustawy, która teraz jest w konsultacjach. I robiono nieustające uniki, żeby nie powiedzieć, że chciałby, że jest gotów tą ustawę podpisać, jak do niego trafi. Że teraz widzimy także, mimo tego kontekstu bardzo groźnego gospodarczego w Europie, że pan poseł Kowal, który z panią rozmawiał trochę wcześniej, mówił o różnych socjalnych rzeczach, które chciałby zrobić, mimo że bardzo dobrze wie, że tego rodzaju ruchy w obecnej sytuacji byłyby na tyle groźne, że doprowadziłyby po dość krótkim czasie do ostrego załamania się naszych finansów publicznych i do konieczności odkręcenia tego wszystkiego.
No tak, tak. Ale to możemy złożyć być